To fa la corsa del tutto una Nogami. A. Tak jak mówisz. Warin po browarze? Nie no, przecież to jest czat, nie? Jest. Bar is widzę open, ty. Bar is open, ty.
Którzy penetrują las.
Panie, ciemno. Ciemno i zimno.
Na Orle, kurwa, dwa przecinek siedem?
Może być.
trzy kilometry tylko?
Może być, wiesz. Tak.
Tutaj jest jeden trzy do pod Cichą Mrówką.
Mhm.
Kurwa, się muszę odlać już zaraz zdechnę.
No, coś biegnie.
O, jedzie jakiś piwo.
Czy na samolot walimy? Na samolot będzie szybciej.
Bez błąd.
Jeszcze na świecących nie widziałem. Ty. Gdzie takie narty można kupić?
Eee, samemu można zrobić.
Zarąbiste, kurwa. <laughs> Ja pierniczę. O ja pierniczę.
Niezła, co?
O.
Pan pierniczy już, tak?
Fajnie, no. Dawaj.
Lecimy czy nie?
Tu, no bo przejdziemy pod płotem, chodź.
Tam jest zamknięte.
Dawaj, panie.
O, fajnie sprzęcik.
Ładne, no.
Pięknie. Pojeździłbym to poleciał po tych ścieżkach nim.
W nocy nie? Ty.
Kurwa.
W nocy, fa w nocy fajnie.
Bajka. No, godzina nawet jest.